Oto jeden z pierwszych odcinków z Ark Survival Ascended. Witam na kanale Wywerna, a ja zaczynam grę. Dobra, a teraz cięcie. Witam po przerwie. Jesteśmy już na świecie. Trochę się zacząłem. Oswoiłem takiego parasaura. Możecie napisać w komentarzach, jak go nazwać. To jest jeszcze chłop, no to możecie wymyślić. A my postaramy się dzisiaj zdobyć na niego siodło. Tylko żeby nas żaden raptor nie złapał. Bo jak go oswajałem, tam gdzieś się zrespił sto czterdzieści pięć. Więc najlepszy początek gry, więc perfekt. Grzyby. Przepraszam za lagi, ale e, średnio dostosowanie graficzne. Mm, postaram się w kolejnym odcinku zrobić, żeby nam tak nie zacinało. Mm. A, tutaj. Jeśli będziecie chcieli serię, na przykład jak z Dying Lighta, to zostawcie jakiegoś łapka, subika i może nawet komentarzyk, jeśli będziecie chcieli. Tylko gdzie są tu jakieś dodo? I o wilku mowa! Tutaj macie Raptora sto czterdzieści pięć. I jeszcze sto piętnaście. To idealnie na sam początek. No. Gramy na oczywiście na D L C Aberration. Diplo. Hmm. A mam modę? Nie. No to tym bardziej. Ach, ta przepiękna woda. A żebyście wy słyszeli. Hmm, gdzie jest tu? Hmm.
Teraz powinniście słyszeć. Dudo. Tak się robi asasyna. Kurde. Nie. Patrzcie, e, tu jest woda i tu już jakby jej nie ma. A jest tekstura. Nowe D L C jest pierwszy błąd odkryty. O, a, mi się nie wejdzie. Najgorsze właśnie na Aberration, jeśli spotkasz się raptora. Najgorzej jeszcze jakimś... Jeszcze najgorzej jak... A, a już myślałem, że idzie do mnie. No, a ja jeszcze nie skończę. Najgorzej jeszcze jak z poziomem jakimś, jak tamten, sto czterdzieści. O, poziomik. A to niech będzie yy, wodę, bo woda w ogóle tutaj, o Jezu, przepięknie. I to na razie nic. Lystrozaur, nie ma żadnego doda. O, sto czterdzieści. Przepiękne aberration. Mm. Parasol, parasol i dwadzieścia. Z tego dwadzieścia pięć się zabije. Co potrzebuję to dalej? Mm. Eee, Bo boli teczu. Mógł to tecz tutaj. No, już się kraftuje. Zależy też jaka płć. Jeśli to będzie też kobieta, to możemy ją oswoić, żeby w sumie mieć. Jakby nam zdechło dziadostwo, to będzie problem. A. Dobra, zobaczmy. Ten to miał czterdzieści. To tylko rys... Te dziadostwo jedno. No. Gdzie on wziął ten parazor? No. Gdzie jesteś tym parazor? Czekaj. Gdzieś jesteś... Czekaj, jeszcze zapomniałem jaka to była płć. Aż no cholera, bo mięsa się nie ma. Chyba może najpierw się pozbiera jedzenie. Jak już człowiek robi wszystko, to się zapomina o jedzeniu. Wodę już się ma, ale jedzenia już się nie ma. Że tu problemy z jedzeniem. Na szczęście roś... tamten wege to mniejszy problem. Aha. I patrzcie. Czy się kuca i po prostu siekierą chyba się więcej skóry, skóry robi. Jeśli nie, to możecie napisać. A do, od kiedy to to bije? No Jezus. Jak ja grałem w Evolve, to Dodo nigdy nie atakowało. Ten ten gdzieś miał. To ty? Tak. Hmm. No. No. A jeszcze kolejne do wykarmienia dziadostwa. Jeszcze zapomniałem. Jak się brał kontrolę? O cholera.
Nikt nie widział, ok? Nikt nie widział tego. Się pomieszało klawisze. Szybki kill. Czekaj, ile było trzeba na siodło? Jeszcze pięć. No jasny z tym. No bo się wody nie ma. Już tak mało nam brakuje, a tak dużo. Tak niewiele, a tak. Dobra. Dobra, już nie będę takie robił przysłowia. Ale pięknie, pięknie, pięknie. Najgorzej tu jest zacząć, bo jej ci się na spawnie tam raptory respią. Tam zaczynasz, a tam ci raptory się respią. Od razu jak się zrespi i kończy ci się ochrona, to raptory cię zabijają. Ja bym to pokazał. To gdzieś stamtąd wychodzisz, jeśli się nie mylę. I mm, tam są te raptory głupie. I one cię od razu mm, zabijają i od razu cię tylko na samym starcie, jak tylko dołączasz do gry, już je, są raptory obok ciebie. Znaczy nie da się od nich uciec. Ciekawe, co nam teraz brakuje. Ach, ten tecz.
Jak się to robi? U i headshot. Już traci zdrowia? Cztery. O Jezus. No to się... Dobra, tego nie ma, wycinka będzie i dziękuję. Przepiękny Diplo, poziom piąty. Tylko gdzie tu można znaleźć takie dodo? No tam już jest moja baza. Nie. Tam jest baza. Potrzebuję jakiś dodo. Nie wiem. Potrzebuję jakiegoś poziomu, tylko żeby było dodo. Bulldog. Nie, dobra, na bulldoga nie, na list. Jaki poziom ma? Dobra, zmiana zdania. Kurde, on zadaje duże obrażenia, ale... Ale... Co potrzebujemy do siekiery? Ach, ten tecz. Jak nie wiesz, co się dzieje, a ci się nagle ta odpala muzyka. Cię to tak denerwuje. Nie wiesz, co się dzieje? Nagle muzyka. To się tak denerwuje. Nie wiesz, co się dzieje, a tu. A, co to jest to? Aha, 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 aha. Co to jest? Takie małe. Nie wiem nawet, co to jest. Przepiękny. Ojej. Się aberracyjne są jedne z tych ładniejszych według mnie. Hmm. Jedynie na czym grałem, to grałem na Valguero na abera aberracji. Yy, były te, na w jaskini aberracyjnej na Valguero były takie też takie ładne. Ja miałem stamtąd spino na... Znalazłem takiego spino fajnego na sto pięćdziesiąt. Bardzo ładnego.
To było według mnie najłatwiej i najlepsze. Aha, aha, aha. Już zaczyna rozumiem. Choć na Evolve tu się roi od spinozaurów, tym podobnie, a na z tym. Na czym tu gramy? Ascended, mniejsza o to. Cięcie po prostu będzie, dobra. Yy, Ascended, yy, w ogóle tu nie ma żadnych spinozaurów, a tam na początek się respiły spinozaury i jakieś dziadostwa. Tak mało brakuje, a tak wielu. Ech, najgorzej to jest. Aha. To wiemy już, co inwestujemy w wagę. Ciekawe, czy coś się odblokowało. No nic ciekawego na razie. Na razie budowaniem tyle się zajmiemy, co nic. Chcecie mieć nawet fajne te schronienie, to pod wyjściem stąd, pod koło tej podpory jest takie tu wejście. Wchodzicie, jakiś T-Rex Spino wam tu nie wejdzie, bo jest za wysoko. Góra Raptor, ale tutaj też macie w razie czego... Ach, ta waga denerwuje. Przechodzicie i tu macie wejście na górę. Jeśli wejdziecie stąd tam, to raptor najpewniej was nie dorwie. Wagę ci damy. Czekaj. A ja się dziwię, dlaczego tak się oddalam, a tu trzeba skóry. Widzicie? Wi- widzicie? Jednej skóry mi brakuje. No i szlak z tymi dziadostwem. A. Dobra. A tutaj pokażę. Macie łatwą ucieczkę. Raptor tu się nie wdrapie i wy tylko go okiwacie. Tylko najgorzej jak w wodzie was dorwie.
I widzicie piękne wejście. A tutaj jakbyście szli, to byście wtedy wyszli. O. O. Nie. O, aha, co tym razem? Drewno chcemy. Gdzieś się respią, ale gdzie? Dobra. Chcemy drewna i kamienia. Fajnie jakby się trafił jakiś... O! Mówiłem. O! Widzicie obsydian, gemy. Wysłuchał mnie Ark. Rój. No i mamy jedzenie. Dobra. E... Odłoży się drewno. Teraz... Mm, poszukamy jakiegoś, byle jakiego dinozaura. Słyszycie? Jest tu gdzieś dodo. Choć też może to być raptor. Eee... Choć możecie mi też napisać w komentarzach, gdzie jest najlepsze miejsce. Na razie tu. Choć możecie powiedzieć. Ja pierwszy raz gram tu na Aberration. Możecie mi powiedzieć. Ale na sam początek to mi się wydaje i tak to jest dobre miejsce. A teraz szukamy tego Dodo, czy jak to mu było. A to zwykłe grzyby, nie halucinki. A to jedna z tych ładniejszych według mnie map. O. Tutaj macie jeszcze wejście górą. Znajdzie się jakiegoś Dodo. Ten szuf. Ten dziad. Tamten siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć.
Nie mam zeza, czy co? Słysza-, słyszałem, wy chyba też. No to gdzie on jest? Oto jest pytanie. Jeśli będziecie chcieli naprawdę kolejny odcinek, to mogę, yy, w kolejnym odcinku będziemy oswajali Raptora. Może nie jakiś czterdziesty piąty, ale jakiś dziesiąty, piętnasty, żeby nam też nie umarł. To będzie jeden z lepszych odcinków na sam początek. Słyszycie? Dodo. Gdzieś tu jest Dodo. Tu jest Dodo. Tak, Dodo. Nienawidzę tych poziomów czasami. A, on jest tekstura. Co potrzebuję jeszcze na siodło? Yy, piętnaście drewna. O, przepiękne drewno. Też by się przydało zebrać. Dobra. Gdzie jest mięso z barana? No. Właśnie na Aberration jest najgorzej z jedzeniem, a wodą to tylko na samym początku. Bo ja wodę to jak dostaniecie się tutaj, albo się zrespicie, bo ten y, średni spawn to chyba jest według mnie łatwiejszy. W, w tym miejscu oto, mniej więcej na mapie powinniście mieć. Będzie idealnym według mnie na początek. Bo tam na spawnie ledwie co wyjdziecie, nie ma wody, yy, jedzenia ledwie i ci się jeszcze raptory respią. I jest trochę ciemno. I jest, mamy już siodło. Oho, ho. No to idziemy się trochę do bazy. Trochę długo. Ale już mamy za to. O. O. Jak ja nienawidzę, że nie można skakać, jak jest się ciężki. Ale wreszcie mamy.
O. Jest już nas. Aberrant Parasaur. Bardzo ładny, taki trochę pomarańczowy z tymi fajnymi od aberracji, tymi białymi. O, poziom. I będzie zdrowy. Masz. I mamy, i mamy, i mamy towarzysza pierwszego. Oho, ho. Dlatego parazaury są jedne z lepszych na początek. Dzięki temu sonarowi. Na kontrol jeszcze macie odstraszanie tych, tych robaków. Tylko kurde, ono jest czasowe. Ale ten radar, y, y, ten radar y, wykrywa wam drapieżników, to jest tak dobre. Już mamy jednego tutaj kolegę, więc i tak dobrze. No. Może ja już nie rozpalam. Bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku z Ark Survival Ascended D L C Aberration. Dziękuję za oglądanie. No to pa.